Y, Y, T, Pytane.
Tak.
<laughs>
Okej, ja też ich dodam.
Kurwa.
Y, Snap. Dobra, M. Mikolaj. Czekaj, gdzie tu się kurwa znajomy dodawało?
Ci powiem, kurwa, że konkursu pszczółki to byś kurwa nie wygrał, nie?
<laughs>
Co ty, nie masz szans.
<laughs>
Dobra, Mikolaja mam. <clears throat> Szczepanek. Kurwa, ile on tam miał? zero zero cztery. Szczepan, no i chuj, kurwa, Szczepanowi zimno.
<coughs>
I Kajtusiek.
A jakie mają niki w lolu?
Zaraz ci powiem. sześćdziesiąt osiem. Jeden ma Nukens. Drugi ma Main Yumi sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> A trzeci ma K C Nopcio. Także <clears throat> ja jestem zadowolony z moich nowych towarzyszy.
Wczoraj dostałam snapa. A nie, dobra, Kajtuś do, mnie dodał. <chuckles>
Napisałem im, że ich dodałem. <laughs>
Napisz, że koleżanka też dodała.
O krudy. <clears throat> A kto to ta ruda Natalia? <laughs> Znajoma. Też chce seks. Kurwa, zabiliście mnie. A ja chcę flex. To wyślij jej
<laughs>
dick pika. <laughs>
Klasyka gatunku.
<laughs>
A mogę cipkę? Cipę to mi, ale ona też lubi w szufladki.
Może być. Ja przyjmuję wszystko. <clears throat>
Nie, bo se oko wybije. <laughs>
Jakbyś w ten sposób zdobył snapa jakiejś szesnastki, to chyba zacząłbym tę taktykę stosować. Większa skuteczność niż pytanie, czy lubi sok pomarańczowy. A ciężko o to.
<laughs> Ja kocham sok pomarańczowy, kurwa.
Uwielbiam.
Dla mnie to taki neutral.
Kocham nektary i soki. Na chuj mi jakaś kola, to jak sobie mogę pierdolnąć jakiś nektarek.
No.
Nie podoba mu się, że jesteś ruda, Natalia.
To niech spierdala.
<clears throat>
Woli blondynki? Mogę zaraz jej zmyć.
No właśnie mówi, to niech to zmyje. Jakbym był rudy, to sam bym siebie wyzywał. Tak napisał.
<clears throat>
Sprytne.
Który to tak nieładnie napisał? Kordian.
No git, spoko rudy, nazwałem mnie rudy teraz.
Aha.
Czekaj, czekaj. Zajebałem tego Dravena, to chyba był Kajtuś na, na strzała, to napisał jeb się mamucie. <laughs> Dosłownie usunąłem go w ex. <laughs>
<clears throat> Lozie znowu zacięło.
Bo ja jestem zminimalizowany, wiesz?
Napiszę im łatwo, chłopaki.
Idą przede mną chłopy z Kazachstanu i jeden jest w piżamie jednoczęściowej. Ale przeszedł już.
Poddali się. Już koniec czatu.
Kordian!
Tak?
Gdzie masz piżamkę?
Nie wiem, w szafie chyba za gorąco jest na razie na nią. Ale myślałem, czy ją jutro nie wziąć. Nie rób takiej miny, bo wyłączysz tą kamerkę zaraz. Albo czekaj, zasłonię, zasłonię ciebie, kurwa, poro profesorem.
No nie zasłaniaj mnie, kurwa.
<laughs>
Czekaj, snapa od nich dostałem. Czekaj. A nie, to Szczecha, kurwa.
<laughs>
Już myślałem, że Kajtuś do mnie coś wysłał.
To tylko szwagier.
Tylko szwagier. Ze swoim nowym psiakiem. Teraz mi spami nim.
U. A ty dzisiaj wieczorem będziesz w domu?
Kto?
Lozia.
Nie wiem.
Lozia.
Może, może nie. Nie wiem.
Mhm. Masz rację, trzymaj mnie w niepewności.
Wiesz, wszyscy chcą cząstkę mnie.
Mhm. No na pewno.
A przy mogło być gorzej, nie?
<laughs>
No bez, bez.
Jak chcesz, to ci zawołam twojego ulubionego kolegę, Kordian.
Zawsze mogło być gorzej.
Co to jest? Kim jest ten kolega?
Kamil.
O! Kamil jest spoko.
<laughs>
Jest. Jest w chuj spoko. Wtedy mi opowiadał chyba z dwadzieścia minut, jak ilość monitorów wpływa na jego efektywność w pracy. A spytaliśmy się go tylko o wadę wzroku. <laughs> Nie no kurwa, nie będę grał jakąś jebaną Leoną, dawaj Zeda.
No co mam ci powiedzieć? No ja przyciągam takich kurwa
No.
dziwnych typów.
Pod ciemnej gwiazdy, no.
Tak.
I V Cam.
<laughs> Ten streamer jest przerażony. Poczekaj, bo coś tam się wydarzyło.
To jest, to tak wygląda pierwszy streamek na lidze.
<laughs>
Na Twitchu.
On jest przerażony. Pędzik.
A w co grasz?
A gdzie jest Barto? Ogólnie, bo Kordian, bo tutaj rozmawiałam tutaj z Dominikiem, który z nami siedzi. Odnośnie Agusi.
No.